Dziś subtelny makijaż na weekend. Zaczynam od lekkiego kremiku C C, który koryguje niedoskonałości i pięknie nawilża skórę. Delikatnie podkreślam brwi i lecimy z konturowaniem. Bronzerem podkreślam naturalne rysy mojej twarzy, koryguję drobne niedoskonałości, tworząc efekt trójwymiarowości i naturalnego wykończenia. Używam produktów kremowych, które dają spektakularny efekt, ale to ocenicie same. Czas na rozświetlacz, który podkreśla efekt wilgotnej, świetlistej cery. Delikatnie odbijając światło, tworzy tak zwany glow, a skóra wygląda świeżo i zdrowo. Czas na róż, odrobina świeżości i kobiecości. Kremowa formuła i idealny odcień sprawiają, że mój makijaż będzie wyglądał bardzo naturalnie i kobieco. Róż nakładam także na usta, aby zachować spójność i harmonię całego makijażu. Na koniec odrobina efektownego tuszu i mamy to. Całość utrwalamy pudrem mineralnym, który utrzyma świeżość makijażu przez cały dzień.